Siemaneczko, witajcie, z tej strony Maciej. Witam Was 19 lipca. Dzisiaj tatko ma urodziny, Kamil miał wczoraj. Jak widzicie, żniwa niezaczęte, także to chyba będzie najpóźniejszy rok z ostatnich kilku lat, kiedy tak późno zaczniemy żniwa. Jeszcze wydaje mi się, że tydzień na spokojnie do żniw. Zboża jeszcze niedojrzałe, także u nas, jak widzicie, jeszcze na spokojnie tutaj mówię do Was z powiatu złotowskiego, z województwa wielkopolskiego. Chciałbym, żebyście obejrzeli ten film do końca, żebyście mnie wysłuchali. W dzisiejszym filmie podejmę się nietypowego tematu, porozmawiamy o rolnictwie, o opłacalności, o tym, czy praca rolnika jest naprawdę tak atrakcyjna i dobrze płatna, jak może się wydawać na przykład mieszkańcom miast. Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że sam pracuję zawodowo od kilku lat. Kto mnie śledzi, ten wie i po prostu reprezentuję rolników, bo jak wiecie, rolnictwo to też moja pasja, moje hobby. I uważam, że ludzie w końcu powinni zrozumieć i rozgraniczyć narzędzia pracy od zabawek i prywatnych przyjemności. Moi Państwo, uważam, że gospodarstwa rolne to firmy, przedsiębiorstwa, tak jak w dużych miastach. Każda firma, przykładowo ślusarska, czy też inna mechaniczna, musi mieć maszyny. Na kowadle niestety już nikt nie rzeźbi. Urządzenia te są bardzo, bardzo często nowe, w nowoczesnych budynkach, w nowoczesnych halach. Ja sam pracuję na nowoczesnej hali, gdzie mam bardzo przyjemne warunki pracy. Żeby istnieć na rynku i ograniczyć koszty produkcji, te firmy inwestują. I tak samo właśnie moim zdaniem działa rolnik. Często są to maszyny w kredycie. Musimy zrozumieć, że maszyny są narzędziem pracy, a nie rarytasem albo przyjemnością. Nikt tymi maszynami do kościoła ani nad morze nie jeździ. Więc często też nie rozumiem tej zawiści, zazdrości co do takiego rolnika. Uwierzcie mi, że na pewno każdy rolnik jakby chciał się tak przylansować, zaistnieć, to kupiłby sobie nie ciągnik, a samochód. Mam nadzieję, że w końcu część z Was to zrozumie, że jednak nie jest to tak kolorowo, jak widzimy z pozycji obserwatora. Oczywiście są też duże i małe firmy, są też ludzie biedni i bogaci. To jest oczywiste i normalne, jednak nie należy patrzeć przez pryzmat jednego przypadku, a spojrzeć trochę szerzej. Teraz chciałbym Wam też przedstawić trochę faktów. Posiadam z faktury z naszego gospodarstwa.
Czyli, jak to powiedzieć, fakty autentyczne, nie są to jakieś fakty wyssane z mojego palca, także przedstawię Wam faktury i przeniesiemy się do domu, gdzie Wam to wszystko pokażę. Z tego względu, że nie mogę przebywać na słońcu, miałem operację na oczy. Muszę nosić okulary przeciwsłoneczne. Nie wyglądam zbyt atrakcyjnie, także przeniesiemy się do domu, pokażę Wam troszkę faktów i zobaczycie, że to tak nie jest fajnie, jak wygląda. I tu też musicie pamiętać, że tu nie chodzi o to, że ja na przykład płaczę, bo dużo osób mówi, że ja narzekam, płaczę, a kupujemy nowe maszyny rolnicze. Nie, to nie chodzi o to. Tu chodzi o przedstawienie faktów, bo czy jest tak, czy owak, to my sobie damy radę, bo jesteśmy nauczeni ciężkiej pracy i zaradności, także tu nie chodzi o to, tylko chcę tutaj pokazać Wam politykę rolną w naszym kraju, jak to wszystko wygląda. I dlatego przeniesiemy się do domu, ja Wam pokażę tam pozostałe dane. Przygotowane faktury z 2012 roku są to faktury z naszego gospodarstwa. Nie będę Wam tutaj pokazywać ich dosłownie, bo musiałbym zamazać nasze takie prywatne dane. Nie mogę siedzieć też za dużo przed komputerem, dlatego nie będę się tutaj bawił w zamazywanie danych, musicie mi wierzyć na słowo. Mam faktury z 2012 roku, teraz mamy rok 2020, także zobaczycie o ile zmieniło się tutaj polskie rolnictwo, polskie ceny i jak to wygląda na przestrzeni 8 lat, prawie 10. Jakby nie patrzeć, jest to naprawdę bardzo dużo czasu. I ocencie, ja Wam przedstawię fakty, a wy, nie wiem, daję to Wam po prostu do przemyślenia. Także na początek mamy tutaj pszenicę sprzedaną 5 czerwca 2012 roku. Wtedy pszenicę sprzedaliśmy za 960 zł netto w 2012 roku, gdzie z VAT-em dostaliśmy wtedy za nią ponad 1000 zł brutto za tonę pszenicy. A jeżeli chodzi o cenę pszenicy, tutaj mam przygotowane na kartce aktualne ceny z tego samego dnia, 5.06.2020, cena netto 805 zł. Czyli widzicie, żyjemy 8 lat do przodu, a ceny produktów rolnych są niższe. Wtedy pszenicę sprzedawaliśmy do, tu mam napisane nawet, na fakturze również jest to młyn Tarnowiec, Tomasz Góra.
Debrzno. Także widzicie. Kolejna faktura tutaj z naszego gospodarstwa to jęczmień jary. Tu są po prostu nasze uprawy, nasze produkty z naszych pól, także nie wiem, jak tam ceny innych produktów rolnych, tutaj się skupię na tych podstawowych naszych uprawach, czyli teraz trafia jęczmień browarny. Jak wiecie, siejemy jęczmień browarny, kontraktacja. I co tutaj mamy fakturę z 2 sierpnia 2012 roku. Cena netto 920 zł i 920 zł za tonę był kontrakt. Obecny kontrakt, jeśli kogoś interesuje, to cena 720 zł, czyli 8 lat do przodu żyjemy, wszystko w Polsce drożeje, a za zboże, za jęczmień browarny mamy 200 zł mniej. Już nie mówię o takim jęczmieniu paszowym, co większość z Was sieje, bo ten jęczmień to jest chyba po 600 coś złotych, także no widzicie, jak to jest. I co tutaj odnośnie danych? No to jest 200 zł różnicy. Kolejna faktura z naszego gospodarstwa to rzepak. Jak wiecie, rzepak w tym roku sprzedaliśmy za 1700 zł. Chyba się nie mylę, za 1700 zł. Tutaj mam fakturę z 2012 roku z 30 czerwiec, 30 lipca. Jest tu cena 1928 zł, prawie 2100 zł brutto. Obecna cena rzepaku na ten czas, czyli na 7, który tu był? Nie na 7, tylko na 30 czerwca to 1700 zł, czyli ponad 200 zł na tonie mniej. Tutaj mam kolejną fakturę. Tutaj mamy ziemniaczki. Ziemniaki tutaj mamy, jeżeli chodzi tutaj o ziemniaki, no to cena jest na podobnym poziomie. Tutaj nie możemy mówić o jakimś spadku, tylko warto tutaj powiedzieć, że cena jest może na takim samym poziomie, ale już środki, jeżeli chodzi tutaj o ochronę uprawy, zdrożały tak średnio 20-30%, także kto pryska ziemniaki, ten wie, ile na przykład teraz kosztują przykładowo środki na stonkę i tak dalej. Także cena ziemniaka została może na tym samym poziomie, ale właśnie koszty produkcji Po prostu wzrosły. Co tu mam następnego, czyli ziemniaki niech tutaj będą. Tutaj cena jest, żeby, aha, bo was zawsze interesuje cena, wam tutaj nie powiedziałem o cenie. Wychodzi to złoty 10 za tonę. Złoty 10 za kilogram skrobi. I jedziemy dalej. Mamy tutaj fakturę za bydło z 2012 roku, z 6 czerwca. Jest to cena 7 zł. Kto wie, to pamięta, że sprzedawaliśmy byki za 6,80. Jak wiecie, ciężko tutaj mówić, czy ta cena jest mniejsza, czy większa, bo to wiadomo, zależy od sztuki, zależy od rasy, za wszystko płacą inaczej. Niemniej jednak przez 8 lat cena na te bydło też się nie zmieniła. I to tyle odnośnie tutaj takich faktur, bo tutaj są takie produkty, które my sprzedajemy, także widzicie, jak to wszystko się plasuje. Jeżeli chodzi tutaj o koszty produkcji, no to nie ukrywajmy, w 2012 roku ta cena paliwa była jedną z najwyższych cen, ale jeżeli chodzi tutaj o ceny dzisiejsze, to nie wydaje mi się, żeby było jakoś mega dużo taniej. Gdyby nie ten wirus, koronawirus, no to te ceny paliwa nie były jakoś tanie, także czy te koszty związane z paliwem zmalały aż tak strasznie? No gdyby nie wirus, to nie wydaje mi się, że tak bardzo. I kolejna sprawa, to, o której chciałbym tutaj powiedzieć, to cena nasion tutaj kwalifikowanych. Mam też tutaj karteczkę, mam tutaj wypisane dane z faktur, już nie chciało mi się wypinać steczki tych faktur i chciałbym Wam tutaj przedstawić przykładowe ceny, bo tutaj ceny tych kwalifikowanych nasion, kwalifikowanych sadzonek też poszło to wszystko w górę i przykładowo sadzeniak Skawa 1300 zł netto tona, pszenica Julius 1000 zł, 1800 zł netto tona, jęczmień browarny 2045 zł netto tona, pszenica Komandor 2000 zł brutto tona, pszenica Hondia 2150 zł brutto tona. Także nasze produkty w dół, a nasiona i kwalifikaty do góry. Jak to wygląda w innych zawodach? Jeżeli chodzi tutaj o nauczycieli, funkcjonariuszy publicznych typu, nie wiem, policja, wojsko, ratownicy, Strażacy, policjanci, służba więzienna i tak dalej. Tutaj nie chodzi o to, że ja komuś zazdroszczę, czy też wytykuję, ale jeżeli chodzi tutaj o ostatnie jakieś dziesięciolecie, to płaca nauczyciela i tak dalej, no wszystkich takich różnych zawodów wzrosła o 1000 zł, mi się tak wydaje. To znaczy mam to nawet przygotowane. Tak, jest to 1000 zł, każdemu wzrosła ta płaca na przestrzeni 10 lat. A u rolnika, jak sami widzicie, chyba nie wzrosło to o 1000 zł, a nawet można powiedzieć, że zmalało. Mało tego, mamy coś takiego jak, jak to powiedzieć, mamy coś takiego jak minimalne wynagrodzenie w Polsce, czyli każda osoba pracująca w Polsce na umowę o pracę czy też na zlecenie ma minimalną stawkę, którą musi otrzymać za pracę. I tutaj mam kolejny fakt. W 2012 roku było to 1500 zł. Jest obecnie 2020 rok, jest to 2600 zł, czyli wzrost o 1100 zł. Automatycznie wszystko się podnosi do góry. Jedzenie, nie jedzenie, wszystko idzie automatycznie do góry, bo wzrastają też koszty później produkcji, bo temu człowiekowi trzeba zapłacić. A u rolnika co wzrosło? No nic nie wzrosło i tak to wygląda. Chciałbym kończyć, bo ten materiał będzie miał około 20 minut, pewnie duża część z Was go nie obejrzy, dlatego chciałbym tutaj pokrótce dokończyć swój temat i będziemy się żegnać. Chciałbym tutaj powiedzieć, że jeszcze dużo rolników, dużo osób z nas korzysta z materiałów budowlanych, które, no nie oszukujmy się, zdrożały o ponad 100% względem 10 lat. Tu wiadomo, na bieżąco się coś remontuje. Ja wiadomo, jak to w rolnictwie. Kolejna sprawa to dopłaty. Niektórzy otrzymują ONW, a niektórzy też otrzymywali, czyli dopłata dla obszarów o niekorzystnych warunkach. Dużo rolników są już pozbawieni, niektórzy dopiero będą pozbawieni tych dopłat, także to były pieniądze, które bardzo się przydawały rolnikom, zwiększały jakiś tam budżet i tych pieniędzy nie ma lub będzie brakować, także tutaj już też z innej strony zaczynają ucinać jakieś tam dodatkowe pieniądze. Wiele, wiele tutaj mam jeszcze tematów, wiele mam rzeczy do wymienienia, lecz no nie chciałbym tego kontynuować, bo nikt tego nie będzie oglądał, dlatego już chciałbym to szybko kończyć. O czym chciałbym tutaj powiedzieć na koniec? Fajnie się to wszystko ogląda na YouTube, nowe maszyny, nowe tak zwane zabawki jak dla Was. I fajnie się potem ocenia, jak to wszystko wygląda kolorowo i świetnie u tego rolnika. Warto spojrzeć na nasze na przykład domy, na nasze samochody, czym my jeździmy, czym my Co my ubieramy na co dzień, jakiej marki ciuchów, jakie produkty kupujemy w sklepach. Tutaj warto może oceniać rolnika, jak już zaczynacie ocenianie rolnika, nie po maszynach, lecz po tym, w czym mieszkają. Dużo rolników mieszka w zapuszczonych domach, jak na przykład ja się do tego przyznaję. Też nie jeździmy jakimiś luksusowymi samochodami, tylko starymi szotami dziesięcioletnimi, także to tak nie jest kolorowo, jak wam się wszystkim wydaje. Jest ciężko, nie da się powiedzieć, że jest lekko, jest ciężko, lecz tutaj też nie chodzi o to, drugi raz powtarzam, że my nie narzekamy, tylko chciałbym tutaj zwrócić na to uwagę, że to tak nie jest fajnie, jak to wszystko naprawdę oglądamy i widzimy. Wiem, że niektórzy rolnicy mają dużo ciężej, niektórzy ledwo koniec z końcem wiążą, niektórzy już zbankrutowali. My całe szczęście nie mamy kredytów, ale lubimy je brać, gdyż dobrze na nich wychodzimy, pozwalają nam inwestować, dlatego też nie wiecie, kto jakim jest człowiekiem, jakie ma zadłużenia. Czasem za tymi pięknymi, ładnymi gospodarstwami stoją bardzo duże kredyty, także nikomu nie zazdrośćmy, ani po prostu nikogo nie oczerniajmy. I tyle, będzie się żyło lepiej i fajniej. Ja będę się z wami żegnał. Tutaj fajnie się wpisuje przysłowie. Fajnie się wpisuje w przysłowie w ten temat, że od myszy po cesarza każdy żyje z gospodarza, także jesteśmy trochę takimi krowami dojnymi, wszędzie chcą nas tutaj doić z każdej strony. No jakoś jeszcze wiążemy koniec z końcem. Najgorzej mają ci mali rolnicy, bo oni najbardziej czują. Taki duży, duży, duży rolnik, duże przedsiębiorstwo, duża firma tak tego nie czuje, bo to można porównać, nie wiem, kopnąć mrówkę, a kopnąć słonia. Jak kopniesz mrówkę, to możesz ją zabić. Jak zdeptasz mrówkę, to możesz ją zabić. A jak kopniesz słonia, czy wejdziesz na słonia, no to go nie zabijesz. Tak samo. Mały rolnik jest taką mrówką, duży rolnik, duże przedsiębiorstwo jest takim dużym słoniem. Także ci rolnicy duzi, te duże firmy też to czują, tylko to czują tak jak słoń, takie kopnięcie. Coś tam się zaczyna dziać, ale jeszcze ich to tak mocno nie dotyka. Także myślę, że to takie odpowiednie porównanie. A taki mały rolnik, takie małe gospodarstwa są takimi mrówkami, które łatwo zdeptać i tutaj każda cena ich bardzo dotyka, każdy spadek, wszystkie takie koszty, nie koszty. Dobra, ja będę kończył. Myślę, że materiał jako tako wyszedł. Myślę, że zrozumieliście ten przekaz, bo tutaj ten przekaz jest najważniejszy. Będą pojawiać się kolejne filmy, ja już będę powoli dochodził do siebie, także materiały ze żniw będą. Także więcej filmów wkrótce. Do usłyszenia. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Na razie, cześć, pozdrawiam.